W kontekście dostępności w dzisiejszym świecie są takie dwie firmy, które dosyć mocno konkurują ze sobą. Jedna z nich to Apple, druga Microsoft. I w kontekście dostępności, jakie te dwie firmy oferują, wydaje mi się osobiście, że firma Apple troszeczkę ma lepsze podejście w kontekście osób z niepełnosprawnościami. Tam ta dostępność jest bardziej dostępna, bardziej jest to łatwiej do uzyskania, tak? I też możliwość w ustawieniach dopasowania i dostosowania wielu możliwości w mojej opinii jest, jest dużo łatwiejsze, tak? Oczywiście nie wspominając jeszcze o fakcie, że firma Apple oferuje możliwość połączenia wszystkich usług, tak? Co mam na myśli? To znaczy, posiadając laptopa, tablet, telefon, tak? Tworzymy jeden ekosystem, tak? Tak to się nazywa. I wtedy wysyłanie wiadomości, kontaktowanie się, dzwonienie z laptopa jest dużo, dużo łatwiejsze. Oczywiście w Microsoft spodziewam się, że po prostu jako Windows, system operacyjny, są możliwości stworzenia takiego środowiska z innym urządzeniem, na przykład Androidem, ale nie wydaje mi się, żeby to było tak połączone ze sobą, żeby stworzyć właśnie jedną taką chmurę dostępnościową. Stąd też jako użytkownik od wielu, wielu lat urządzeń różnych mam wrażenie, że po prostu Apple stara się bardziej dopasowywać swoje sprzęty pod różnych użytkowników, w tym właśnie nas, czyli osoby z niepełnosprawnościami. A wy co o tym sądzicie? Może macie inne zdanie? Dajcie znać w komentarzu.